Witam Was serdecznie, Grzegorz Idzikowski. No tak jak widzicie, po jakiejś tam dłuższej nieobecności znowu nagrywam w swoim miejscu pracy, dlatego też taki widok, a nie inny, ale najważniejsze jest to, co, no, co ja Wam chcę przekazać, bo, no bo, no bo te wartości z tego, co wiem, z tego, co mi mówią ludzie, czy otrzymuję tam sygnały, no to, no to są, są takie ważne dla Was przynajmniej i to mnie, i to mnie bardzo cieszy, że, że mogę w jakiś sposób pomóc innym. I też o tym chciałbym dzisiaj powiedzieć. Przede wszystkim no, chciałbym, żebyśmy się żebyście się zastanowili nad tym, no, jak chcecie budować swój sukces, bo no, sukces to jest w tej chwili temat no, taki na topie, dużo ludzi o tym mówi, ale przede wszystkim trzeba, trzeba sobie zadać pytanie, co rozumiemy przez słowo sukces i jak chcemy ten sukces budować. Wczoraj rozmawiałem no, z jednym z mentorów moich, z Tomkiem Damianem, i on wyznaje taką filozofię właśnie jak ja. No ja chcę budować, ja chcę budować sukces na sukcesie innych ludzi, chcę tworzyć zespół, chcę współpracować z innymi ludźmi i dlatego to, to wam polecam, bo, no bo każdy ma swoją filozofię. Jedni chcą, jedni rozpatrują sukces pod kątem tylko i wyłącznie zysku finansowego, czyli, czyli mówię, zarobienia jak największej ilości pieniędzy. Inni myślą w ten sposób właśnie jak, jak ja czy Tomek Damian i rozumieją to przez pryzmat budowania zespołu, pomagania innym ludziom i, i w perspektywie czasu no, budowy swojego sukcesu na sukcesie, na sukcesie innych. I to wam, to wam z, z jednej strony serdecznie polecam i, i, i myślę, że to jest, to jest dobra droga. Skomentujcie na dole, co sądzicie na ten temat, jak wy chcecie budować swój sukces, jaki kierunek obieracie i, i wyraźcie tą opinię w komentarzach. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia. No nie wiem, czy jutro, bo jutro jadę na, na dwudniowe szkolenie, ale myślę, że wszystko, wszystko jest do zrobienia, więc dlatego no do zobaczenia. Mam nadzieję, że jutro. Cześć.